Gabinet masażu Harmonia. Tajski masaż stóp. Jest to masaż uciskowy punktów reflektorycznych na stopach wraz z masażem podudzi. Wspomaga odtruwanie organizmu z toksyn, poprawia sen, usuwa uczucie zmęczonych, ciężkich nóg. Stosowany regularnie pomaga odreagować codzienne stresy. Harmonia dla ciała, duszy i umysłu. Gabinet masażu Harmonia. Oxide Fitness Club. Kontakt @harmoniaopole.pl www.harmoniaopole.pl.